Za chwilę zgaśnie światło. Znikną aniołowie, pasterze i królowie. Stajenka stanie się tylko dekoracją, a Betlejem wspomnieniem tego wieczoru.
Ale ta historia nie została opowiedziana po to, by zostać tylko na scenie. Narodzenie Jezusa to pytanie, które Bóg zadaje nam dzisiaj.
Jezus nie przyszedł w blasku reflektorów. Nie urodził się w idealnej ciszy.
Przyszedł w prostocie i ubóstwie. Tak jak przychodzi do naszego życia, gdy jest w nim chaos, zmęczenie i niepokój.
Bóg nie zapukał do pałacu. Zapukał do stajni.
Bo nie szuka doskonałości, szuka otwartego serca.
Dziś często gonimy za tym, co błyszczy, za sukcesem i idealnym obrazem życia.
A Jezus przychodzi cicho i pyta: czy masz dla mnie miejsce?
Nie w kalendarzu, nie w tradycji, ale w sercu.
Nie prosi o wiele. Chce miłości zamiast obojętności, przebaczenia zamiast gniewu i nadziei zamiast lęku.
W tej zwyczajnej, często trudnej codzienności Jezus chce się narodzić.
Nie tylko raz w roku, ale każdego dnia.
Bo tam, gdzie jest miłość, tam rodzi się Bóg.
Jeszcze dwa słowa. Do widzenia będzie za chwilę. Na razie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za ten wspaniały przekaz. Bo to jest dzisiaj, wiecie, jaki dzisiaj dzień w kościele? Byliście w kościółku? No. Niedziela Bożego Słowa. I tak pięknie się zbiega, że dzisiaj jakby kończymy ten czas Bożego Narodzenia tą wspaniałym spektaklem, który nam przypomina, że Pan Jezus przyszedł i jest z nami. Takie padły tam słowa, teraz zgaśnie światło, to się odnosiło do tego światła sztucznego, bo światło Boże nigdy nie zgaśnie w naszym życiu. I tego wszystkim życzymy, aby to światło, które Pan Jezus nam przyniósł i które nam świeci, nigdy w naszym życiu nie zgasło. Takie piękne przesłanie było w całym tym spektaklu. Nie wiem, czy to był akurat zamysł reżysera, czy tylko mnie się tak wydało. Nie wiem, to tutaj gdzie jest, gdzie jest ten, co pisał scenariusz? Tu jest, tutaj jest. Ja się go zapytam drugi raz.
Brawo dla Dawida!
Że ciągle pojawiała się ciemność, a za chwilę światło rozjaśniało tą ciemność, przebijało, niszczyło ciemność, światło, nie? Jakie to było piękne przesłanie. I taka rzeczywistość codzienna w tamtym czasach Jezusa i kiedy przychodzi dobra nowina, problemy znikają, się rozwiązują. I Pan Jezus dzisiaj w naszym życiu tak działa. Cały czas przychodzi Ale nie tylko po to, żeby problem nasz rozwiązać, tylko żeby nam pokazać, jak my go mamy rozwiązać. Bo Pan Jezus jest dla nas ciągle światłem i siłą. I tego wszystkim życzymy, aby świecił w naszym życiu Jezus, aby Jego Słowo pokazywało nam drogę, abyśmy mieli siłę do tego, żeby żyć i iść tą drogą, którą Pan Jezus nam pokazał, a którą ci wspaniali aktorzy nam przypomnieli. I za to dzisiaj dziękujemy im. Na czele tutaj, ja już nie wiem, jak kogo mam nazywać, bo tutaj jest y, producent i... Jak to jest? Jak to jest? Mów do mikrofonu. Reżyser, producent, tutaj jest scenarzysta, jak to jest?
Raz, dwa, trzy.
Reżyser też.
Doświadczenie po prostu spotkało się z młodością.
O, no pięknie, pięknie. I jeszcze mamy tutaj takich muzyków, że chyba żadna filharmonia by się nie powstydziła. Ilu was tu jest? Trzydziestu, no to pięknie. Gratulujemy wszystkim, dziękujemy wszystkim. Nie tylko tym, którzy tutaj są, nie? Bo oni są widoczni, a niewidocznych jest drugie tyle, nie?
Tak, Agata Kurzyłko.
Którzy są w kulisach, którzy przy, przygotowali to wszystko. Ja się tylko martwię jedną rzeczą, nie? Że ja nie dam rady zjeść tego tortu, bo jest za duży. I ja bym prosił o jedną rzecz. Tutaj melo, Szkoła Melodii, jak to się nazywa? Akademia Małych Melodii. Myślę, że chyba zagrają sto lat dla scholi. Nie zagracie sto lat? <laughs>
Nauczycielki zagrają.
No, no bo to dziesięć lat, dziesięć lat minęło, a działalność ma się rozciągnąć na sto lat mniej więcej. Więc tego życzymy i dziękujemy wszystkim, yy, szczególnie pani Ewie, która tą scholę od, od lat prowadzi, i tym wszystkim, którzy w scholi byli.
Dwudziestu dwóch ponad.
Od dwudziestu dwóch, no bo ale, no ale jasełka, jasełko dziesięciu lat, nie?
Ale wieku się nie wytyka, ej.
Więc y, bardzo serdecznie dziękujemy i gratulujemy tak, tego wspaniałego momentu, bo to chyba radość jest wielka. Jeszcze jedna rzecz, y, która mnie troszkę przejmuje, nie? No, że brakuje miejsca tutaj. Po prostu no, nie ma miejsca, nie wszyscy się mogą zmieścić, żeby uczestniczyć w tych jasełkach, chociaż y, coraz mniej ogłoszeń robimy, a coraz więcej ludzi jest. No to jest ciekawe, nie? Więc y, bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję wszystkim i życzę y, takich cudownych owoców y, ciągle, jak najdłużej. No, a ile, no to Pan Bóg zdecyduje, nie? Bóg
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję.
Słuchajcie, ale ja dziękuję księdzu proboszczowi za te ciepłe słowa. Przede wszystkim dziękuję księdzu proboszczowi za zaufanie, bo on naprawdę nie wie, co, co, co się tutaj dzieje.
Ładnie, ładnie to określiła.
Dziękuję, ale, ale ma ksiądz zaufanie do nas. Dostałam kiedyś klucze do tych drzwi i powiedział, że jak się coś wydarzy, to mi je odbierze. Jeszcze mi nie odebrał, więc dziękuję za zaufanie przede wszystkim, bo trzeba mieć ogromne zaufanie, żeby powierzyć nam yy, tą...
Dolny kościół, bo jak dolny kościół rozwalą, to się górny spadnie, nie?
No, także bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim księżom za, za takie yy, miłe słowa, za wsparcie, za modlitwę. Dziękuję, muszę podziękować, nie? Ja wiem, że to jest nudne, bo mnie to zawsze nudziło, ale ja muszę podziękować i teraz rozumiem tych wszystkich, którzy dziękowali. No Dawid po prostu, tak jak powiedziałam, spotkało się doświadczenie z młodością, ale Dawid napisał scenariusz pod moim okiem, bo ja sobie nie pozwolę oczywiście na takie, żeby nie było.
Ja nie pozwolę, żeby ktoś nie wiedział.
<laughs> Także bardzo Ci, Dawid, dziękuję, gratuluję, bo to było piękne. Dziękuję Justynie za to, że zorganizowała tutaj te dzieci Zuzi. Dziękuję bardzo Akademii Małych Melodii, niech to wybrzmi, dziękuję. Aktorom przede wszystkim, rodzicom, ale słuchajcie, Agata i Anka to są takie dwie kobiety, które właśnie tam działają za kulisami. Im się chce. Dziękuję wam za to, dziewczyny, że wam się chce. Nie wiem, gdzie jesteście, że jesteście zawsze ze mną. E...
Zapraszamy na środek!
Tak, zapraszamy tu na środek.
Na środek!
Tak. Anię i Agatkę, naprawdę.
Agata Kurzydło i Anna Wojtarowicz!
O, one, one nawet... Słuchajcie. Tak. To są y, te dwie kobiety, które mają bardzo duży wpływ na tą dekorację, ale uwaga, w tym roku dekorację robił nam tata Dawida. Dziękuję ci bardzo, słuchaj, że nie zwariowałeś z nami. Nie wiem, gdzie jest. Pan Kazimierz tu jest?
Ja też dziękuję.
Jak ja słuchałam, co Dawid mu mówi i że on go słucha, to naprawdę. Ja bardzo, bardzo ci dziękuję za to, że yy, za to wszystko. Za komu jeszcze miałam? No właśnie, Kubie Pulitowi tu dziękuję, Krzyśkowi Bogdanowiczowi. Komu jeszcze? Wszystkim? Tak. Anita tutaj Kurzydło. O, właśnie, chciałam się tu powiedzieć, że dwadzieścia dwa lata prowadzenia scholi, dziesięć lat jasełek i dorobiliśmy się konkretnego zaplecza technicznego. Wszystko działa tak po prostu, że dzisiaj chodziłam i się niczym nie przejmowałam. Naprawdę, jest wspaniale, tylko tak dalej.
Ja się już od dawna nie przejmuję.
I I słuchajcie, jakby ktoś nas chciał wesprzeć, to oczywiście y, zorganizujemy jakieś koszyczki przy wyjściu, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze to jest, żeby zjeść z nami ciasto, wypić kawę, pobyć chwilę jeszcze tutaj, zaraz wywietrzymy kościół i będzie bardzo fajnie. Tam już ciasto od tyłu powinno iść, kawa się robi, lody jeszcze są, ale to musimy na wszystko poczekać cierpliwie. Dziękuję tutaj e, właśnie firmie Koral za to, że nas tak ochłodzi na koniec, bo każdemu jest potrzebne, nie? Każdemu jest potrzebne. I zapraszamy do krojenia torta. Proszę bardzo, księdza. Emanuel? Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. E, najlepiej by było, najlepiej by było w celach bezpieczeństwa, żeby po prostu każdy gdzieś tam został na miejscu, nie za bardzo się przemieszczał, chyba że ktoś, że ktoś musi. Bardzo, bardzo dziękuję. I proszę tu podchodzić pod kawałek tortu, tutaj już e, panie mamy kroją. Także kto ma torta, siada.
Gdzie?